Pora może wejść w branżę samochodową? Czemu by nie? I to już jest pierwsza osoba z Lexusem G S czterysta pięćdziesiąt H, który jest samochodem hybrydowym, nie jest jakoś super nowym, dwa tysiące dziesiąty rocznik czy dwa tysiące jedenasty, sprowadzony z U S A, wiadomo, drogą morską przypłynął ten samochód. W sumie nie pamiętam, czy miał działać, czy nie działać w pełni. Dopytamy się już samego właściciela. Podczas pierwszego odpalenia w kraju pojawił się komunikat o błędzie w układzie hybrydowym i dezaktywacji tego systemu. Błąd tego systemu pozwala na użytkowanie samochodu, ale oprócz napędu elektrycznego po-, pozbawiony jest również układu A B S, E S P i tempomatu. Zwykły problem, powiedzmy, z baterią i już tempomat, A B S, E S P nie działa. Nieładnie. Jak czytamy w mailu, najczęstszą przyczyną to jest problem z baterią. Taka była wstępna diagnoza, uszkodzenie któregoś z ogniw. Nawet w serwisie, na komputerku serwisowym pokazało, że na pierwszym ogniwie chyba nie było w ogóle napięcia, a na drugim, trzecim było podwójne napięcie. Tutaj dalej czytamy, że, że jednak po otwor-, otwarciu tego pojawiła się korozja, gdzie tutaj dokładnie widzicie, jak wygląda korozja na złączu, na wtyczce, na konektorach, na samych połączeniach ogniw. Wszystko skorodowane. No i problem w tym, że to się wypaliło. No i to jest ta listwa. Jak widzicie, przewodziki są bardzo cienkie, bo nie potrzebujemy grubych przewodzików, bo tutaj tylko zbierana jest informacja o wysokości napięcia na poszczególnych ogniwach i nic więcej. No i tak to zostało zbierane, że wtyczka się przepaliła w tym miejscu, poszła jest zwara, pin jest wyjarany, jeden i drugi pin u góry jest zjarany totalnie. Jeszcze komputer mamy. To jest ten komputerek, który jest tylko dostępny nowy, wtyczki nie ma nigdzie, szukaliśmy. Tutaj też jest pierwszy i drugi pin na dole zjarany. No i coś tam poszukaliśmy. Największą kreatywnością wykazał się właściciel, bo znalazł z Mazdy trzy dwa trzy F taki komputer. E, wtyczka jest podobna. Niestety, z tego co widzę, jest szersza. W rozumieniu takim sama, sama wtyczka, kurde. Jest tak sporo szersza, więc nie wiem, czy to się jakoś super uda zrobić. Dlatego ona jest jeszcze jako całość, muszę ją wyciąć, ale ona, ale ona kurde jest szersza. Szersza, rozstaw, rozstaw pinów będzie dużo szerszy, nie? Uuu, będzie rzeźba mocna. Ile to jest? U ja pierdzielę. U ja pierdzielę. Rozstaw jest, kurde, duży, bardzo duży. No, no, no spójrzcie sami. No jak widzicie, tutaj jeden rząd pinów wystaje, bym musiał to wyśrodkować, upchać, ale tu już będzie się stykało z tą stroną. O Jezus Maria, ale to będzie rzeźba. Ojojoj, ojojoj. Później to trzeba będzie dopasować obudowę, oczywiście młotkiem. No ale nic lepszego się nie znalazło tutaj na miejscu. Ani w internecie, gdzieś tam w odległych krainach. Albo za słabo szukaliśmy. Dobra, ulepmy coś z tego. Może będzie jeździło. Oj, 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 wylutowałem to, te gniazdo.
To jest ten, ten na części, co, co by nam posłużyło. No i tutaj by trzeba to przeciąć. To jest to oryginalne, dużo węższe. Powiedziałem, kurde, no tak nie może być. To jest naprawdę za szerokie. Nie róbmy pierwszego filmu i nie zaczynajmy od chałtury, od, od stworzenia jakiegoś <laughs> totalnego Januszeksa. Więc kurde, szukałem wszędzie. Jedynie na AliExpress coś podobnego znalazłem. Zamówiłem to. Przyszło. Tutaj właśnie jest. I co? I się okazało, że to jest cholera jasna dokładnie to samo tutaj. Dokładnie tutaj pasuje, tutaj nie pasuje. Ale właściciel jest naprawdę umiejącą szukać osobą. Kto szuka, to znajdzie. I mamy tutaj komputer z Priusa drugiej generacji, który ma identyczne gniazdo. I to nie wszystko. I mamy tutaj wiązkę z tego samego obwodu, który widzicie jest, jest tutaj nie, nieogarnięta. Tutaj w tym miejscu widać tą korozję, to śniedzenie. I to jest, to jest dokładnie, to jest nasza oryginalna z tego naszego uszkodzonego i tak, i to jest to, to jest to. Możemy to jeden do jednego przełożyć. Nie zrobię januszowego filmu, bo mógłbym to zrobić bez problemu sobie tam te gniazda upchać i by to działało. Nie, nie, <laughs> nie, nie chcę tak robić. Ale musimy sobie tutaj zobaczyć i porównać pewną rzecz, dlatego że to jest ze sprawnego auta, ze sprawnego Priusa drugiej generacji. I tutaj już jedna rzecz mnie niepokoi, dlatego że tutaj widzimy nasze gniazdo, które jest na części przeznaczone, czyli no, no, na nasze sprawne gniazdo. I te pady już są takie ześniadziałe, ciemniejsze niektóre, bo ten Prius ma mniej ogniw. To jest nasz Lexus tutaj, a to jest nasz Prius. Jak widzicie, ogniw jest sporo mniej, więc on wykorzystuje mniej pinów. I te piny, które są ciemniejsze, to właśnie są te wykorzystane. Te jaśniejsze są niewykorzystywane. No ale to jest takie, kurcze, te piny są ciemne i lekko przyśniedziałe, ale ciemne to znaczy, że tutaj jakiś większy prąd płynął, jakoś delikatniej zaczynały się grzać te piny. Problem jest taki, że to jest wersja europejska tego Priusa. To znaczy, że ona nie miała przeprawy przez morze, przez ocean. I to już się pojawia takie zalążki tego tutaj. W europejskiej wersji. Więc te gniazda chyba są zbyt słabe. Zbyt słabe tutaj. Dobra, ale już tego nie roztrząsajmy. Zróbmy naprawę. Ale miejmy to na uwadze, że to nie była przeprawa przez ocean, tylko użytkowane w Europie. To już są symptomy podobne. Podobne. Dobra. Lecimy.
Nowe gniazdo jest wylutowane i przeczyszczone, jest czyściutkie w środku, tak na miarę moich możliwości. I jak już jeszcze zanim wlutujemy te gniazdo, tutaj sobie zobaczymy, jak tutaj to w ogóle wygląda, skoro tutaj taka korozja niby tam postępowała przez te morze, bo pin numer dwadzieścia dwa, nie mam schematów, ale już widzę, że to jest masa, jest wykorzystana jako masa w tym, w tym miejscu, dlatego że idzie na kondensator taki tutaj sporawy i się łączy z tym pinem tutaj. Patrzcie. Jest połączenie. Jeszcze dobre, ale już tutaj no korozja. Tutaj jest przelotka korozja. To drugie wyprowadzenie to jest plus, więc wiemy, że tutaj to jest wykorzystane jako, jako minus. No już to, to tutaj się dzieje. Widzicie, tutaj takie plameczki są pod solder maską. Tutaj weszła wilgoć, tutaj jest przelotka do poprawienia, może drutowania lekkiego na drugą stronę, ale też ta sama ścieżka idzie dalej. Tutaj na rezystor jeden kilo. Tutaj na rogu jest plameczka, dam wam bliżej. Widzicie plameczka? Tutaj jest taka warstwa gumowata i tutaj zaczynało już tą ścieżkę tak podżerać. Przy-, przynajmniej tą solder maskę. Tu widać, że pod tą solder maską już się skraplało. Jakaś ciecz, jakaś wilgotność. Idziemy dalej. Tutaj coraz, coraz bardziej. W tym miejscu. Tutaj, widzicie, pod spodem jest. Tutaj. No ciągłość jest zachowana, ale tutaj, tutaj to już jest w ogóle sporo tego. Sporo się dzieje. Trzeba sprawić, że tego mocno nie zjadło całkowicie. Tutaj, no. Tutaj jest położona taka warstwa zalewy, żeby tutaj się ta wilgoć nie dostawała, ale mimo wszystko ta wilgoć się tutaj jakoś po wejściu od gniazda, jakoś idzie ta wilgoć między warstwą solder maski, idzie to sobie ścieżką jakoś tak dziwnie. No, aż to jest dziwne, bo kurde, tu mam po drodze rezystor i kurde, to nie wiem stąd... Cholera jasna. Przelutuję i y, nałożę solder maskę na to. Takie rzeczy trzeba teraz poprawić, żeby później nie było chocków klocków. Robimy dalej.
Patrzcie, z tej strony to jest takie wypalenie tutaj właśnie, z tej strony, tutaj na tych zapinkach jest widoczna mocna oksydacja, natomiast nawet tutaj, gdzie nie ma wypalenia jakiegoś, w tym miejscu widzimy plastik, ten, ten, ta, ta zapinka plastikowa tutaj jest przytopiona, tam w środeczku widać, że też jest ładne przytopienie, więc w różnych miejscach te złącza się po prostu nagrzewały do sporych temperatur. Jak się wyciąga piny z tej wtyczki? Najpierw tutaj podnosimy tą białą listwę do góry i teraz musimy tutaj wsadzić. Ja mam pensetę, nie mam odpowiedniego klucza do tego, dopiero jest w drodze. I tam w środku jest taki dzyndzel, którego trzeba podnieść. Tutaj. Podnoszę do góry, się wysuwa i pyk, wyszło, prościzna. Właśnie przekładam tą wtyczkę, żeby tam od razu pin po pinie przekładać już do wtyczki, żeby nic się nie pomyliło. Jeszcze sobie zrobiłem zdjęcia, żeby żadnej kolejności nie pomylić. Lecimy.
Dobra, mamy tu zestawik już złożony. To wygląda elegancko, czyściutko. Tutaj widzicie te dwa ostatnie piny musiałem sobie odciąć i wyciągnąć z tamtej wiązki, bo tutaj no to już się nie dawało. Było po prostu zespawane w tym miejscu, rozwalone. Te inne były oszronione. Tutaj po prostu się paliło i oszroniło te inne piny, więc tych innych pinów nie wymieniałem, wyczyściłem je, wyglądały w porządku. Te dwa kable tutaj, żeby przylutować, jak widzicie, była jakaś totalna masakra. Te kable były przegrzane i musiałem różnymi technikami czyścić tą miedź, jakimiś lekkimi kwasami, żeby po prostu można było te przewody pobielić. Był problem, ale się udało. Jest porządny kontakt, porządnie się to zlutowało, więc dobra. Ubieram się i lecimy do pana z samochodem. Witam pana.
Witam, hej.
Ładuję tutaj pan, bo tutaj ja tego nie rozbierałem, nie wiem, nie robiłem zdjęć, więc proszę działać.
Jasne.
Czekamy.
Jasne, zaczynamy, także do roboty.
Trzymam kciuki.
Czułem się, jakbym pomagał dla taty. <laughs> Podawałem klucze i te sprawy.
Coś ty mi przyniósł?
Wziąłem pierwszy lepszy.
No i słuchajcie, teraz idziemy to wsadzić do samochodu. Wcześniej samochód z błędem baterii od razu wskakiwał komunikat check hybrid system i nie można było jeździć elektrycznie, bo na początku te pierwsze kilometry rozpęd delikatny bierze z tej baterii elektrycznie, elektryczny silnik, więc powinno to jeździć. Powinno to się automatycznie skasować ten błąd. Check hybrid system powinien pojechać. Idziemy sprawdzić. Lecimy.
O!
Więc teraz wsadzamy baterię, musi wjechać do bagażnika. Tam na sam koniec. Ona waży około pięćdziesiąt kilo, bardziej więcej niż pięćdziesiąt kilo, więc musimy sobie tutaj poradzić jakoś.
Lekko do tyłu. Okej.
Teraz się zaczyna.
Teraz się zaczyna. O, tak. To co w serwisie nie mają. <laughs>
My Polacy na patencie wszystko zna się. I teraz co mam robić?
Dobra. Dobra, ja już sobie chyba poradzę.
A! Pan sobie sam poradzi.
No. Bo to nie ma ten, tak po, po trochu, po trochu, nie?
Może tam z, od środka może spróbuję coś tam podciągnąć.
Okej. Okej, dobra. Jeszcze trochę.
No i teraz pchać.
O, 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 dobra.
Pchać. No, zeszło.
Dobra, u mnie weszło.
U mnie też.
No i git.
Tutaj trochę, trochę twoją prawą stronę popchnij.
Moją prawą.
No. O dobra, teraz pasuje.
No, bo to jednak wychodzi, że tak jest, nie?
Dobra.
No i gitara.
U, to jest kurde.
Najtrudniejsza akcja za nami.
Bym powiedział, bez młota to nie robota, ale to nie jest młot, nie?
Teraz czy nie wybuchnie? No tak.
A system error has been detected. Please
O, jest, dalej.
Dalej jest check.
contact your Lexus dealer.
Okej.
Może być tak, że trzeba to będzie skasować.
Skasować.
No. Hmm.
To, to może jest ten. Jakąś kombinację też może jest serwisowa kombinacja.
Może być. Muszę sprawdzić. Ale nie włącza się check energy. Tutaj się nic nie dzieje. Chyba że coś jeszcze musi być zrobione. Ale nie wydaje mi się. A B S jest, brake. Tak.
Coś się zmieniło w ogóle? Tam pokazuje baterię, ale...
Tank open. Nie, no pokazuje baterię, że jest, że ten, ale tutaj nic się nie zmienia na razie, nie? Możliwe, że to trzeba będzie skasować, ale powinno być ok.
A może zobaczymy, czy jedzie po prostu.
Mm, jeszcze raz. Co wyciąga?
A system error has been detected. Please contact your Lexus dealer.
Mhm.
Hmm.
No, się nie chce nawet uruchomić. Teraz. <laughs> Wcześniej się uruchamiał silnik.
Że...
Yy, tak, no.
Silnik? Aha.
Nic, nie żyje. No, to inaczej być nie może.
Kwestia była taka, że najpierw podłączyliśmy ten mniejszy akumulator, a dopiero później zauważyłem, że tam jeszcze w częściach leży bezpiecznik, który mieliśmy wsadzić i dopiero wsadziliśmy bezpiecznik jako, jako drugą czynność. Czyli podejrzewam, że elektronika została zasilona i zobaczyła, że nie ma napięcia z hybrydy i wrzuciła ten błąd. Teraz podłączamy akumulator, podłączamy już z bezpiecznikiem wsadzonym, zobaczymy.
A system error has been detected. Please contact your Lexus dealer.
To samo. To samo jest, tylko mnie właśnie zastanawia, że on w ogóle nawet nie startuje z tym. Tak jak on w ogóle nie miał napięcia z tej baterii, ale dlaczego?
Mogę zmierzyć, mam miernik.
Hmm?
Ten zero.
Czyli tam gdzieś po drodze. Ale kurde, wszystko.
Ten bezpiecznik mogę wyciągnąć?
Tak, tak, no.
Zobaczymy, czy bezpiecznik jest cały. Bezpiecznik jest cały. Mierzyłeś może na, na, na tych celach? Czy tam...
Tak, wszystkie miały identyczne napięcie, nie?
Ale później wyjście wspólne?
No bo nie, znaczy wspólne nie, jak je złączałem, no to później wszystkiego nie mierzyłem, nie?
Po prostu nie ma napięcia, nie?
Nie ma napięcia, no musi być gdzieś tam na tym, no. Trzeba było wziąć, zdjąć pokrywę i zobaczyć na wyjściu od razu, bezpośrednio z nich, nie? Z cel.
Dobra, panowie i panie, kwestia jest taka, że nie ma napięcia na wyjściu z baterii. Mogliśmy to zmierzyć sobie w sobie, dopóki nie była ta bateria jeszcze złożona do końca, bo tam po prostu się łączy te cele tymi blaszkami, takimi dodatkowymi, tam gdzie był ten nasz, nasza listwa, tam jeszcze poszły później takie blaszki dodatkowe i tym się łączyło cele pojedyncze, gdzie na końcu robiło nam sznurek i duże napięcie trzysta woltów, tak? E, nie mamy tych trzystu woltów. Musimy to jeszcze raz wyciągnąć. Niby wszystkie blaszki są, ale jakiegoś połączenia brakuje nam gdzieś tam, nie?
Niby wszystko jest, no tak.
Umawiałem się na piątek, zobaczymy.
Trzeba jeszcze raz to... Na razie.
Na razie. Dzisiaj jest kolejny dzień i patrzcie, mamy gościa. Tak, tak, to, to jest, to jest to auto, to jest ten Lexus. I co się stało? Sprzęt działa.
Sprzęt działa, tak. Zobaczymy, jak to właśnie powinno być. Powinno być wyciągnięte i dopiero wypięte. A było tylko pięte. Zaraz. O, i zostawione w ten sposób.
A musi być w bok jeszcze.
Mówię, powinno być w bok, wtedy się to wszystko załącza, nie?
Ty mówiłem wcześniej, żeby może to przykręcimy ten bezpiecznik, bo tam jakaś śruba jeszcze jest, tak?
Tak, jeszcze jest tutaj, był podejrzewany ten, ta plomba, że ona może tam coś jeszcze załączać, ale nie, to jest tylko po prostu element, który...
Aha, a tutaj? Bo tam mówiłeś, że jakaś śruba jeszcze w bezpieczniku była, nie? Tak?
Znaczy, ja pokażę jeszcze, wyciągnę ten bezpiecznik, o co tu chodzi dokładnie, bo jest Sam styk i są te, te.
Że obudowa. No. Te dwupiny. No właśnie tak, takie wcześniej widziałem.
Tak. Czyli jak one są tak i jeszcze wtedy się wtykają dopiero.
I daje wtedy tak, tu jest zamyka pewnie obwód bezpieczeństwa, jakiś tam taki, jak, taki sensor jakby.
No. Tak. Dokładnie. Doda- dodatkowy jakiś obwód się to powoduje.
I daje znak, że bezpiecznik jest tam na miejscu, jest załączony obwód.
Tak, dokładnie, że on tam jest.
Pewnie jak to jest, pewnie to też jest czujnik przepalenia bezpiecznika.
Ja to rozbierałem dawno temu i też zapomniałem, no, że tak to jest, no niestety.
Masakra.
No.
Ale zadowolony jestem, że, no, że działa wszystko, tak? Nie ma żadnych błędów.
Tak, nie ma, wszystko działa tak jak trzeba, tak. Jeździ, ładuje się, rozładowuje, moc jest. Także jestem zadowolony i myślę, że to podziała, nie? Już teraz.
No to już po całej akcji. Jeszcze spojrzałem na ten bezpiecznik dokładniej i to jest po prostu zworka. Ten, ten elemencik, ten mały, ten feedback, że bezpiecznik jest poprawnie zapięty do końca, to była zwykła zworka, nic więcej. To nie było tam obwód przez bezpiecznik, czy jest przepalony, czy nie, to jest po prostu zworeczka, niezależny obwodzik i tyle. Już chyba więcej nic nie będę dodawał, a jedynie mogę dodać, żebyście pamiętali o ekipa, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, sprzęty R T V, A G T, a przede wszystkim pecety, laptopy nowe, tam kupujemy. A jeśli macie jakieś używane i uszkodzone sprzęty typu laptopy, komputery i tak dalej, to formularz zgłoszenia jest w opisie pod filmem. Wchodzicie, wysyłacie swój sprzęt i zostaje naprawiony. Jeśli potrzebujecie podzespołu elektroniczne, to tylko i wyłącznie T M E, a jeśli meble biurowe, warsztatowe i fotele, to Elzap. To się trzymajcie do następnego razu. Następny raz będzie pewnie z Bose. Final, final episode of Bose. <laughs> Cześć!